Witajcie, przed Wami recenzja książeczki Sercem i rozumem od wydawnictwa Novae Res, pana Wojciecha Sobina. I jeśli dobrze się nie mylę, to chyba 15 czerwca właśnie miała swoją premierę. Mogę się mylić, ale w razie czego w opisie zostawię Wam konkretną datę. I słuchajcie, co to jest za książka? Ano, Serce i rozumem to książka pełna pasji. Autor opowiada nam o swojej drodze do sukcesu, która była, och, powiem Wam takie małe porównanie, trudniejsza niż pierwszy krok naszego dziecka. Już w momencie, kiedy dotarł do Wielkiej Brytanii, poznał uczucia, które ogólnie z niego nie wypływały. Zobaczył, jak żyją ludzie biedni i bezdomni. Pisał o snach, w których prowadzili tajemnicze walki, gdzie ubiegali się o kawałek chleba, o kawałek materiału, nie wspominając już o kawałku szmaty, dzięki której mogli na czymś położyć swoją głowę. Obserwował ich i ten widok bardzo go poruszał. To wtedy właśnie zatęsknił za rodziną, którą na pewien czas niestety musiał pozostawić. Słuchajcie, nasz bohater pragnął coś w życiu osiągnąć i dać z siebie wszystko. Nie zawsze było mu łatwo, a powiem Wam, że obsługa komputera była bardziej mroczna niż lunatykowanie. Przede wszystkim chcę zaznaczyć, że jest to literatura faktu, którą przepełnia szczerość. Autor opisywał nam, z czego był dumny, a co wolałby oddać w niepamięć. Niczego przed nami nie ukrywa, bo właśnie jego celem było, byśmy zobaczyli świat jego oczami, jego rozumem i jego sercem. Bywało, że wchodził na nieco polityczne tematy, jednak nie serwował nam politycznego żargonu. Chciał, żeby czytało nam się lekko i też tak właśnie w ten sposób ją poprowadził. Jestem zdania, że poprzez powieść oddał nam swoje serce i głęboko właśnie skrywane uczucia, bo on nie planował z nikim się tym dzielić. Jednak stało się coś, co sprawiło, że zmienił swoje zdanie. Pamiętajcie, że był też mężem, ojcem i przede wszystkim dziadkiem. To wszystko z daleka od jego bliskich, których niekiedy wspomina. Wiedział, że by cokolwiek osiągnąć, no niestety musiał się poświęcić. Słuchajcie, w książce spodobało mi się to, że nie czułam, jakbym czytała jakiś tam żargon osoby starszej. Powiem więcej, jest tu cała masa porównań i ozdobników, które wyrażają jego tęsknotę i chwilowe roztargnienie. To więcej niż opowieść dziadka, który zabiera nas do świata, którego połowa z nas nigdy nie odwiedzi. Przyznajmy się, kto ma w planach wyjazd do Wielkiej Brytanii. <laughs> No nie ukrywajmy, że bardzo, bardzo mało osób. <laughs> Słuchajcie, on ukazuje nam tutaj piękne i okrutne sceny świata, gdzie no nie każdy chodził z pełnym żołądkiem. Jest to książka o tęsknocie, parciu ku przodowi i realiach, w których przyszło mu żyć. Opowieść o przemianach tych planowanych i tych, których nie był w stanie z jakiegoś powodu przewidzieć.
Książkę polecam jako przykład prawdziwego człowieczeństwa, jako pamiętnik, którego powinien przeczytać każdy z nas. Bardzo ją polecam, bo zabierze nas do różnych tajników jego życia, sposobności przeżycia i dążenia do tej władzy, której no raczej nie znajdziecie, powiedzmy nawet u naszych rodziców, bo bądźmy ze sobą szczerzy, jak mama opowiadała, bo za moich czasów było to, sobie myślę, no dobra, no mów sobie dalej, co było za twoich czasów, ja myślę swoje. I on tutaj, powiedzmy, nie utwarza tego jako historię, bo rodzice cokolwiek nam opowiadając, wychodzi to jako historia, która gdzieś tam kiedyś się wydarzyła, która nawet, powiedzmy, nie jesteśmy w stanie określić, czy była prawdziwa. On tu opisuje to w taki sposób, jakbyśmy tam byli, jakbyśmy tam uczestniczyli i doznawali tych wszystkich uczuć, tych fali, całkiem sprzecznych emocji, takie, które akurat ogarniały jego w danym momencie. Kiedy on się cieszył, my się cieszyliśmy, kiedy on się smucił i my się smuciliśmy, a kiedy wspominał swoich bliskich, no nieoczekiwanie nawet w mojej głowie pojawiły się takie myśli odnośnie swojej rodziny. Kogoś, kto jest, kogo można było utracić, kogo się niestety bezpowrotnie utraciło. Także książka jest naprawdę super. Mówię Wam, literatura faktu, ale naprawdę pisana wspaniale, przejrzyście i wydaje mi się, że jest naprawdę warta poznania. Ma u mnie 10 właśnie za tą klimatyczność i za to wszystko, co nam po prostu chciał przekazać. Mi to się wydaje, że on pisząc ją przekazał nam rozumem, a my to wszystko odbieramy sercem. I nic, tylko po prostu pokochać książkę. Także macie miłością, sercem i rozumem. <laughs> Miłości nie ma, serce i rozum jest. Także jeżeli chcecie się z nią zapoznać, ja serdecznie ją Wam polecam. I się z Wami żegnam. Pa, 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 pa.